Kręgu monet, czas wiruje, każdy krążek tajemnicę blask srebra w dłoniach mnie czaruje. Rostek opowiada, historia leży wszędzie. Pierwsza miłość, druga Rzeczpospolita, tu z roku 32 blaskiem zachwyca. Koszulna postać, skrzydło jak wiatr, czuję dumę, to mój srebrny świat. Monety jak lustra dawnych dni, każda opowiada, co w duszy tkwi.
Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, na początku chciałem Was zaprosić do sklepu internetowego snumizmatyka.pl. Link do tego sklepu znajdziecie w opisie pod filmem oraz kod rabatowy w wysokości 10% na kod ROSTEK2025 zostanie Wam odjęte od zakupów 10% opłaty. Także zapraszam do odwiedzenia sklepu i ewentualnych zakupów. Asortyment oczywiście jest bogaty, także zapraszam i zapraszam na film.
Witam na filmie z unboxingu monet w gradingu NGC. Dotarła do mnie następna paczka, także wysłało parę osób do mnie. Tutaj mamy monety, które wysłał Mariusz. Także sobie je zrobimy. Jest tu dość dużo monet. Także otwórzmy sobie teraz pudełeczko. Trochę monet jest. Gdzie jest przód? Przód jest tutaj, dobra. Jak widzicie, mnóstwo slabów. Zaczniemy od monet drugiej Rzeczpospolitej. Poczekajcie sobie troszeczkę zbliżę. O. No, jak zwykle weźmiemy sobie pędzel. I pierwszą monetą jest 2 grosze z 37 roku MS66RD. I naprawdę przepiękne 2 grosze w pięknym czerwonym kolorze. MS66RD. Mariusz wysłał do mnie troszeczkę tych monet drugiej Rzeczpospolitej, także ponownie jest 2 grosze, 37 MS65RD. Przepiękne 2 grosze. MS65. Teraz będzie 2 grosze z 39 roku. I mamy tutaj MSA 64 RD.
Naprawdę bardzo ładnie wygląda w kolorze czerwonym. MS64RD. Teraz będziemy mieli ponownie 2 grosze z 39 roku, tylko z notą nieco inną MS65RB. Trochę moneta przyciemniała, no i dostała od razu kolor brązowy. Przepraszam, czerwono-brązowy. Najbardziej to widać na właśnie rewersie MS65RD. Teraz będzie 5 groszy z 31 roku. MS62BN, czyli kolor brązowy. No i faktycznie moneta nosi kolor ciemny. Także mamy MS62BN. Teraz będzie 5 groszy z roku 38. I mamy tutaj notę MS65RB. Dużo czerwieni, aczkolwiek brąz bardziej się tu zaczyna panoszyć, więc dlatego dostała czerwono-brązową dopiskę. Naprawdę bardzo ładny 5 groszy z 38. Teraz będzie 5 groszy 38 MS63RB. Naprawdę bardzo ładnie zachowane. Super. Teraz będzie moneta 100 złotowa, Mieszko i Dąbrówka, 66 rok, srebrne 100 zł, UNC Details Cleaned. I poszukajmy miejsc, które noszą ślady mocniejszego. Czekajcie, bo jeszcze troszeczkę pyłku zostało. Aha, już widzimy, nad orłem są kreski.
Także awers wygląda na nieczyszczony, ale za rewers ktoś się wziął. UNC Details Cleaned. Teraz będzie bardzo dużo jednogroszówek, także na chwilę wstrzymam nagrywanie, posortuję je wedle ocen i włączę się ponownie. A więc mam tutaj posortowane i noty mamy tutaj 64, 66, 67 i 68. Pokażę w sumie po sztuce, bo pokazywanie na przykład ile tych slabów jest. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Jednogroszówek w MS-ie 67, no to troszeczkę czasu by zajęło, czy tutaj te 68. Także pokażę po sztuce i sami ocenicie. A więc tak, jeden grosz mamy MSA 64. Także to jest numer 1. Jedna sztuka była właśnie w MS-ie 64. MS-ów 66 są 4. Od razu tak może pokażę, żeby każdy zobaczył, że wszystkie mają jednakową ocenę. I pokażę tylko jedną sztukę, bo to... No i mamy MS66 i 4 sztuki w tej nocie. MS67. Tych monet jest, już Wam liczę, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. No ja przedtem chyba powiedziałem 15. No ale tutaj też tylko jedną sztukę pokażę. I powinno starczyć. MS67, 1 grosz 90 roku. Czekajcie, bo ten pył naprawdę jest, bardzo przeszkadza. No i mamy grosika w MS-ie 67. Jeśli ktoś chciałby zakupić takiego grosza, odezwać się podczas czatu na żywo, podczas premiery filmu.
I dam kontakt, jeśli sam Mariusz pozwoli na to, dam kontakt do niego, czy miałby chęć sprzedać komuś owe monety. Ja już pakuję z powrotem do przedziałek. No i także przesyłka będzie sroga do Mariusza. No i tutaj mamy MS 68, 2, 4, 6, 8, 9 sztuk. Jest to druga najwyższa nota. Najwyższą Mariusz już miał jako jedyna moneta z MS-em 69. Także już pokazuję. No i mamy grosik 90 rok, MS68. A czekajcie, zbliżę nieco jeszcze. O. Także jeśli ktoś by chciał takiego MS-a, to już wspomniałem, odezwać się na czacie. Mariusz zazwyczaj na czatach jest podczas premiery, także zapraszam do kontaktu. A teraz zademonstruję Wam monety od Piotrka. Czekajcie, ja sobie tutaj tylko ogarnę, zabiorę to pudełko i otworzymy monety od Piotrka. Piotrek wysłał do mnie trzy monety. Są to trzy jednogroszówki z 39 roku, znaczy z datum 39 Generalnego Gubernatorstwa. Jak widać, tylko trzy sztuki. I zaczniemy od tyłu tym razem. No i mamy 1 grosz 39, German Occupation, MS64. Czekajcie, bo ona jest za ciemna. Muszę sobie zbliżyć. No trudno to pokazać. O, ciemny kolor MS64. Ponownie MS64.
Tu już nieco jaśniejsza moneta, ale nadal ciemna. Naprawdę bardzo ładny MS64. No i jedna z dwóch monet jednogroszowych 1939 roku niemieckiej okupacji. Top Pop MS66. Naprawdę bardzo ładnie wybita, niezniszczona moneta. No tylko że cholernie ciemna. No ale nic się nie zrobi. A żeby troszeczkę uwiarygodnić to, co mówię, że jest to Top Pop, to już Wam, moi drodzy, zademonstruję, jak to NGC ogradowało. No i mamy właśnie tą monetę i tylko dwie sztuki z taką notą i są to dwie ogradowane monety w MS-ie 66. Jest to Top Pop. Także tylko pogratulować Piotrkowi oka. Dobrze. Moi drodzy, na razie będzie to na tyle. Jeszcze mam co pokazać. Tylko nie chcę zaś zbyt długo tego nagrywać, także rozbiję to ponownie na prawdopodobnie 3 odcinki, bo mam jeszcze trzy kartony do otworzenia. Więc zrobię jeszcze z tego 2 odcinki. Także jak zawsze, na koniec zapraszam osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. A obecnym moim subskrybentom dziękuję za właśnie wasze subskrypcje, komentarze, lajki, dyslajki. Dziękuję moim wspierającym mój kanał na YouTube. Dziękuję moim patronom na Patronite. Także jest to na tyle. Dziękuję. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć.